Ekspres automatyczny Philips LatteGo EP3347/90. Przygotuje idealnie gęstą i gładką mleczną piankę także z roślinnych zamienników mleka dzięki technologii cyklonicznego spieniania. Z łatwością zadbasz o czystość systemu spieniania mleka. Jego konstrukcja jest bardzo prosta, nie ma żadnych rurek, w których mogłyby gromadzić się resztki mleka. Po prostu wyjmij system i umyj go pod bieżącą wodą lub w zmywarce. Jeśli po przygotowaniu kawy w systemie zostanie trochę mleka, możesz wyjąć go i w całości schować do lodówki. Ekspres ma zaprogramowanych 5 najpopularniejszych przepisów na kawę. Jednym dotknięciem przygotujesz klasyczne espresso, czarną kawę, cappuccino, latte macchiato oraz orzeźwiającą kawę mrożoną. Równie łatwo uzyskasz gorącą wodę na herbatę. Zacznij dzień od pysznej kawy bez budzenia domowników. Ten model przygotuje ją wyjątkowo cicho, dzięki wyciszeniu akustycznemu i ciche mielenie. Ekspres ma certyfikat Quiet Mark, który potwierdza jego wyjątkowo cichą pracę. Inteligentny system pilnuje, aby temperatura wody pozostawała w optymalnym przedziale podczas parzenia. Gwarantuje to doskonały smak i aromat przygotowanej kawy i piękną kremę. Ceramiczny młynek jest trwały i zapewnia ciche mielenie. W łatwy sposób zmienisz ustawienia grubości mielenia ziaren, by dopasować je do rodzaju kawy i swoich preferencji. Rodzaj kawy, jej moc i wielkość wybierzesz na intuicyjnym panelu sterowania. Kolorowe przyciski ułatwiają wybór i nawigację na panelu. Dzięki zastosowaniu filtra wody Twoja kawa będzie smakowała lepiej, a kamień nie będzie osadzał się wewnątrz ekspresu. W aplikacji mobilnej znajdziesz wskazówki dotyczące ekspresu, a także wiele kawowych inspiracji. Na przykład przepisy na kawę z różnych stron świata. Ekspres automatyczny Philips LatteGo EP3347/90 ma system spieniania mleka, który łatwo utrzymać w czystości. Automatycznie przygotowuje najpopularniejsze napoje kawowe oraz pracuje wyjątkowo cicho. Po więcej informacji wejdź na euro.com.pl.